Hejka, hejka kochani, ja jestem Paula i witam was w kolejnym filmiku z serii Star Stable. I słuchajcie, dzisiaj dalej poszukujemy Concorda i będziemy, słuchajcie, przy porodzie klaczy. Ale oczywiście zanim zaczniemy, to jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to zachęcam was gorąco do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami i seriami na kanale. I ten, słuchajcie, piękny jest to koń andaluzyjski i szczerze nie pamiętam, ale wydaje mi się, że on jest z aplikacji Star Stable Horses i wyposażonko jest ze sklepu globalnego, więc łatwo je, słuchajcie, dostaniecie. A tu mam jeszcze oczywiście króliczka, który jest z zimy, tak, z zimowej wioski. I słuchajcie, przechodzimy do zadanek. Czyli tutaj mamy Alex i Maję. Dobrze, że jesteś, zgadnij, kto został mamusią. Nie, nie, ja, głuptasie, chodźcie. Specjalna dostawa, jeźdź z Alex i Mają w miejsce odpoczynku klaczy i źrebęcia. Źrebęcia. O, jakieś słodziaczki. Dobra, słuchajcie, no to jedziemy. I słuchajcie, od razu wam powiem, że piszcie mi, jaka jest, słuchajcie, jakość dźwięku. Bo tak jak mówiłam na aktualizacji, a jeżeli ktoś nie wie, no to OBS mi usunął wszystkie ustawienia przy aktualizacji OBS-a i niestety, słuchajcie, nie mam właśnie dobrze ustawionego wszystkiego. Znaczy, mam inaczej po prostu ustawione i chcę wiedzieć, czy to jest dla was dobre, czy nie, więc piszcie mi. A teraz lecimy już do Alex. Jest piękny, co? To musi być Starbreed. Okej, Paulina, do dzieła. Czy to Starbreed? Bardzo małe badanie. O, to Starbreed. Bardzo małe badanie. To nie Starbreed, ale i tak jest słodki. Chyba nazwę cię Frodo, Frodo Haflinger. Głupia jesteś, zresztą decyzja i tak należy do Tomasa. Musimy jechać, dzięki za wszystko, Maju. Oczywiście, tylko nie zniknijcie już nie na tak długo. Wpadajcie, jak tylko znajdziecie chwilę wolnego w napiętym grafiku ratowania świata. Musimy wrócić do Rihanon. Dobrze, jednakże się tu zatrzymałyśmy. Chociaż bardzo lubię przebywać z jeźdźcami duszy. Dobrze jest czasem spotkać się z kimś normalnym. Wiesz, o czym mówię? Zamelduj wszystko Rihanon.
Okej, czyli to jednak nie jest Starbreed. I musimy, słuchajcie, spotkać się z Rhiannon. I gdzie ona, słuchajcie, się znajduje? Mam kółeczko, a tam nie mam kółeczka. Dobra, słuchajcie, to ja postaram się tam dojechać. Zobaczymy w ogóle, gdzie to jest. Witam Państwa na wybiegu druidów. Tak, tu mieliśmy się udać. Dopiero jak zobaczyłam, słuchajcie, na mapie tutaj w tym miejscu taką strzałkę, wiecie, szarą, to się zorientowałam, że muszę po prostu jechać tutaj na wybieg. No i słuchajcie, jesteśmy. Jak się mają sprawy w Moorland? Nie ma Starbreeda, byłam też w stajniach Złotych Liści. Okej. Źle to idzie. Za dużo źrebaków, za mało czasu. Każdego roku w Jorviku rodzą się tysiące koni. Jeśli mielibyśmy sprawdzić każdego z nich, odszukanie Concorda zajęłoby nam miesiące. I to pod warunkiem, że Darkcore nie znajdzie go wcześniej. Tak czy inaczej, kwestia uratowania Anny nie przedstawia się na różowo. Chcesz się poddać? Nie możemy walczyć z faktami, Alex. Moje umiejętności są ograniczone, a Paulina dopiero uczy się sztuki zaklinania dziczy. A więc nie ma nikogo, kto by w porę odnalazł Concorda, aby udało się uratować Annę? Tego nie mówię. Jedź ze mną z powrotem do Elizabeth. Mam pewien pomysł. A ja? Mam nadzieję, że ja też. Albo źle przeczytałam, ale słuchajcie, lecimy do Elizabeth. I z tego, co widzę, to nie do tajemniczego kamiennego kręgu, tylko lecimy, słuchajcie, tutaj do jej domku. Uuu, no piękny skok zrobiłam, nie powiem. Do jej domku w Valedale. Więc taki plusik. I słuchajcie, tak, to nie był Starbreed. Musimy znaleźć Starbreeda. Może być ich tysiące. Ciężka sprawa. Ale tak, jesteśmy. Dzień dobry. Nie dzień dobry? A tu! Okej. Jest jeszcze ktoś, kto może pomóc, żeby tylko Elizabeth posłuchała. Ja się tym zajmę, ona mnie posłucha, mam nadzieję. Plan Rhiannon. Rhiannon, jak idą poszukiwania Concorda? Znalazłyśmy Starbreeda, ale to nie Concord. Bardzo dobrze, wyślę kogoś po tego źrebaka, żeby wychować go zgodnie z druidyczną tradycją. Rozumiem, że ty i twoi pomocniczy będziecie kontynuować poszukiwania.
Marnujemy cenny czas, Elizabeth. Jest o wiele za dużo koni do sprawdzenia. Im dłużej to trwa, tym bardziej w siłę rośnie nasz wróg. Możemy poprosić jednego z opiekunów życia o pomoc. Ich korzenie sięgają daleko i głęboko. Mogłabym utworzyć więź z drzewem, wznieść wspólny okrzyk zaklinacza. To niemożliwe, Rhiannon. Drzewo mogłoby cię pochwycić jako część siebie i przekształcić w nosa. To zbyt niebezpieczne, nawet dla ciebie. Ale nie dla niego. Sama to powiedziałaś, ma wielki talent, jeśli drzewo utworzyłoby więź z nim. Nie ma mowy, jeśli powróciłby do postaci cienia, dałby Darkor przewagę nad strażnikami Aiden. To zbyt ryzykowne. Uwierz w siebie, Rhiannon, zaufaj światłu Aiden, które poprowadzi cię do Concorda. Skąd wiesz, że to nie wola Aiden przywiodła go do nas, gdy najbardziej potrzebujemy jego talentu? Musisz go uwolnić, tylko Justin Moorland może nam teraz pomóc. Zabraniam, nie kwestionuj mojej decyzji. Jak sobie życzysz, Elizabeth? Uuu, niedobrze. Cóż, warto było spróbować. Przykro mi, próbowałam. Koło chyba się zamknęło. Powrót do punktu wyjścia. Co miałaś na myśli, mówiąc o talencie Justina? Oj, chyba nie powinnam była o tym wspominać. Słyszałaś, Elizabeth, to zbyt niebezpieczne. Chyba przegapiłam ten rozdział w podręczniku druidów, w którym piszą, że Aiden każe działać zawsze ostrożnie. To tyle, żeby odłożyć dalsze poszukiwania do jutra. Potrzebuję ciepłego obiadu i długiej kąpieli. Okej. Powrót do punktu wyjścia. Dobra. Poczekaj, Paulina, muszę z tobą porozmawiać. Musimy odbyć nadzwyczajne zebranie jeźdźców duszy. Jedź po resztę. Spotkamy się w moście Silversong na południe od lasu. Zebranie nadzwyczajne. Okej. Czyli porozmawiaj z Lindą w komnacie Frippa pod sekretnym kamiennym kręgiem. A jednak dzisiaj udajemy się do sekretnego kamiennego kręgu. Dobra. I słuchajcie, jesteśmy i bierzemy Lindę. Hej Paulina, jak idą poszukiwania? Nadzwyczajne zebranie jeźdźców duszy. Oczywiście zjawię się, ale nie wiem, gdzie jest teraz Lisa. Elizabeth wysłała ją z jakąś pilną misją. Spotkanie na moście Silversong, a może pojedziemy razem, Paulina? Spotkamy się na zewnątrz. Dobra. Gdzie? Ale tak na zewnątrz, zewnątrz? A, dobra. To czemu twój koń tu został?
Aha, dobra, jest tutaj. Potrzebowałam świeżego powietrza. Komnata Frippa jest przytulna, ale nie ma tam zbyt dobrej wentylacji. A Avalon i Evergay mogliby trochę przewietrzyć swoje łaszki, jeśli wiesz, co mam na myśli. Fajnie jest znowu z tobą jechać, Paulina. Dzięki twojej obecności znowu wierzę, że wszystko się uda. Przejażdżka na most. Gotowy, meteorze? Ale obiecaj, że kiedy dotrzemy na miejsce, podzielisz się tym słodkim jabłkiem, które masz w kieszeni. Nic nie ujdzie twojej uwagi, co? Okej, umowa stoi. Juhu! Dobra. Czyli my też musimy... A nie, tu mamy kółeczko. Dobra. Czyli tu? O co tu chodzi? Aha, tu jest Linda, dobra. Cały Starbreed... Oj, nacisło mi się. Dlaczego nigdy nie opowiadasz o swoich przeszłych wcieleniach? Bo wiesz, gdy się miało tylu jeźdźców, to wszyscy się trochę zlewają. Hej, oczywiście ciebie lubię najbardziej. Pewnie mówisz to każdemu swojemu jeźdźcowi duszy? A, na tej zasadzie, czyli musimy po prostu, słuchajcie, za nimi jechać i w pewnym momencie oni coś gadają. Dobra. Więc wydaje mi się, że wam tego nie przyspieszam. Jak widać, nigdzie żadnych zadań nie robiłam. Wszędzie jest brudno. Ale dobra. O, ale to już jest przy moście. Dobra, to widzimy się już na moście. Okej, słuchajcie, dojechałam do mostu i tu mamy wszystkich, no prawie, nie mamy Lisy. Świetnie, ty i Linda już jesteście, ale gdzie Lisa? Na tajnej misji to znaczniemy spotkanie bez niej. Zaraz pogonię tę Lindę. Paulina, czy mogłabyś szybko sprawdzić, czy w okolicy nie kręci się dron Darkor albo jakiś druid? Potrzebujemy całkowitej dyskrecji. Kontrola bezpieczeństwa. Okej. Okej, tak, tu. Nic nie widzę. Nie widzisz nikogo w pobliżu. Okej. Okay. No w sumie racja, bo jak chcemy bardziej pogadać, to jak Darkorn będzie nas podsłuchiwać, to nic nie ogarniemy. A znowu w tajemniczym kamiennym kręgu, no to tam też się nie da za bardzo pogadać. Dobra, teraz tu.
Tu. Fajne w ogóle, słuchajcie, ujęcia takie ciekawe, ale jeszcze nam zostało jedno. Gdzieś w tą stronę. Pewnie na ścieżce. Nie, tutaj przy drzewku. Nie widzisz nikogo w pobliżu. No w sumie może być tak jak w poprzednim dwa filmiki do tyłu, że drony były jakby siane w jednym miejscu, czyli przy Valedale. Dzięki, Paulina, ostrożności nigdy za wiele. Przejdźmy od razu do sedna. Nie ma czasu na ostrożność. Wyciągnijmy Justina z druidzkiego więzienia. O! Jestem raczej pewna, że druidzkie więzienie to nieprawidłowe określenie. Przejmujesz się nazwą, a nie tym, że mamy działać za plecami Elizabeth i wstawić strażników Aiden na śmiertelne niebezpieczeństwo? Pewnie nie proponowałabyś tego, gdyby nie było to koniecznością. Lindo, ty się chyba nigdy nie zmienisz. Paulina i ja dowiemy się, gdzie przetrzymują Justina i uwolnimy go. Lindo, ty musisz zająć się opiekunami życia. Dowiedz się, jak zaklinacz dziczy może utworzyć z nimi więź. Chodzi o okrzyk zaklinacza. Projekt badawczy dam radę. Jeśli przewertuję księgi w bibliotece baronowej, to w kilka tygodni znajdę wszystkie potrzebne odpowiedzi. Albo możesz wyciągnąć to od Avalona. Powie ci wszystko, nie mamy zbyt wielu czasu. Ale bezcenne książki. Dobrze. Właśnie, spotkamy się tutaj, gdy ukończymy swoje zadania. Paulina, jedziesz ze mną. Dobra. Gotowa do boju, Paulina. Gdy przekroczymy tę granicę, powrotu już nie będzie. Podejdziemy od drugiej strony rzeki, tak żeby nikt nie zobaczył, jak zbliżamy się do Valedale. Pokryjomu. Okej, to słuchajcie, jedziemy.
Ale i tak, słuchajcie, wydaje mi się, że ja zakończę ten filmik właśnie po tym zadanku. Albo zobaczymy. Bo tak jak mówiłam, robiłam wam ankietę, że nie robimy już tak dużo odcinków. Dłuższych odcinków. Po polsku czysto mówić. Ale dobra. Czyli my musimy jechać do Valedale. Ale to w Valedale by było to więzienie? Zobaczymy. Nie wiem naprawdę, słuchajcie. Wydawało mi się, że to jest w ogóle w innym miejscu to więzienie. A tu by się okazało, że jest w Valedale? Dobrze, że wzięłam w miarę szybkiego konia. Ten koń w ogóle jest z aktualizacji tamtego tygodnia. Ale to nie zmienia <laughs> faktu, że słuchajcie, miałam plan wziąć konia, który ma pierwszy poziom. Więc ciekawie by to było. No ale dobra, jesteśmy w Valedale. Okej. Alex jak zwykle transport szybki. Dobra robota, nikt nas nie widział. Tu zostawimy konie. Okej, teraz jedziemy uwolnić Justina. Ale jest jeden mały problem. Nie wiesz, przypadkiem gdzieś go trzymają? Może jeśli się rozdzielimy? Te Diva ex Fascina? Aha, stać. Szukasz więzienia druidów? Tak właśnie tego. Loretta, co ty tu robisz w Valedale? Paulina zapewniała mnie, że Justin będzie bezpieczny, ale na wasze szczęście nie uwierzyłam tym słowom i sama zajęłam się tą sprawą. Już od wielu dni przyglądam się tej wiosce, obserwując codzienne życie twoich dziwacznych znajomych w długich szatach. Trzymaj go w tym dużym budynku, o tam. Widziałaś go? Jesteś pewna? Nie widziałam, ale każdego dnia noszą tam komuś jedzenie. A brudne ubrania, które stamtąd zabierają, z pewnością były noszone przez Justina. Okej, nie będę pytać, skąd to wiesz. Nawet nie myśl, że się tam niepostrzeżenie zakradniesz. To miejsce aż jeży się od druidów. Szczerze, to obrzydliwe. Będziecie potrzebować czegoś, co odwróci ich uwagę. A więc nam pomożesz. Nie sklepiaj sobie, Cloudmill, pomagam Justinowi. A o jakim rozwiązaniu myślałaś? Co możemy zrobić? Po prostu nie wchodź mi w paradę.
Okej. Okay. Diva Machina. Dobra. W sumie może tu konia sobie zostawię. Czyli jednak lecimy, słuchajcie, dalej z odcineczkiem. Może uda nam się Justina uwolnić. Dobra. Teraz tu. To się nazywa Diva Ex Machina. Mam nadzieję, że ona wie, co robi. Czyli mamy tu czekać, aż da nam znać? Przynęta Loretty. Puk, puk. Kim jesteś? Cokolwiek sprzedajesz mnie? Ktoś zostawił otwarte drzwi w waszej stajni. To? Co takiego? Hej, wracaj tu! Ale... Wasza kolej, moje panie, nie zepsujcie tego. No cóż, to odwróci naszą uwagę od innych zamartwień. Wejdźmy do środka, zanim wrócą straże. Wchodzimy. Wykonano. Dobra. Czyli tu mamy to wejście. I wchodzimy. A dzień dobry. Co my tu mamy? Zobaczcie, smoczka mamy. Jak pięknie. No okej, ale jesteśmy tu. I co teraz? Okej. Tu jest przejście. Okej, kochani, sytuacja wygląda w ten sposób, że tutaj powinno być zadanie, ale gdzie jest to więzienie? Czyli Alex, wioska Valedale i to powinno być, słuchajcie, tutaj. Dokładnie tutaj to zadanko. Jednak ja go nie mam. Wydaje mi się, że może to być spowodowane tym, że mam za niski poziom i po prostu ono się wyświetla, że tak jest, ale tak naprawdę go nie ma, bo mam za mały poziom. Więc w tym momencie, słuchajcie, skończymy filmik. W następnym filmiku będziemy robić bardziej zadanka poboczne i może w końcu po jakimś czasie, słuchajcie, to się zadanko odblokuje. Więc ja mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Piszcie mi, czy mieliście taką sytuację, że właśnie tu nie było tego zadanka. No i co, słuchajcie, wtedy zrobiliście. Ja mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę, a jeżeli nie, kciuka w dół. A jeżeli jesteście tu pierwszy raz, zostawcie subskrypcję, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami i seriami na kanale. Trzymajcie się ciepło i pa!